Gdy słyszymy o bitwach, w których jedna strona miała ogromną przewagę liczebną, logiczne wydaje się, że to właśnie ona wygra. Ale nie w przypadku husarii. Polska jazda skrzydlata zasłynęła z tego, że rozbijała znacznie liczniejsze armie, często kilkukrotnie większe. Jak to robili? Zacznijmy od taktyki uderzania klinem. Husaria formowała krzyk w kształcie grotu strzały. Najsilniejsi i najlepiej uzbrojeni znajdowali się w centrum, a skrzydła jednostki otaczały formację przeciwnika. Siła tego uderzenia była tak wielka, że rozrywała szeregi wroga na strzępy. Ale nie tylko siła decydowała. Husarze byli mistrzami wykorzystywania terenu. W bitwie pod Kircholmem około 3000 żołnierzy polskich zmierzyło się z ponad 10 tysiącoma Szwedów. Polacy ukryli część swoich sił i sprowokowali wroga do ataku. Gdy Szwedzi ruszyli, zostali otoczeni i zaatakowani z flanki. Husaria uderzyła wtedy z impetem, rozgromiła ich w ciągu godziny. W bitwie pod Kuszynem husaria starła się z armią ponad trzykrotnie liczniejszą. Mają zaledwie 6000 ludzi przeciwko 35 tysiącom Rosjan i najemników. Kluczowe było ciągle uderzanie falami. Gdy jedna grupa kończyła szarżę, kolejna już ruszała. To był nieustanny walec stalowych kopii i końskich kopyt. Husarze unikali bezsensownego frontalnego starcia. Gdy było to możliwe, wykorzystywali manewry, pozorowane odwroty, a nawet ataki w nocy. Ich dyscyplina i trening pozwalały im wykonywać skomplikowane manewry w absolutnej ciszy i precyzji. Nie zapominajmy o morale. Widok rozpędzonej husarii, skrzydeł i połyskujących pancerzy paraliżował przeciwnika. Często to psychologia wygrywała bitwę jeszcze przed pierwszym starciem. To właśnie połączenie taktyki, odwagi, wyćwiczenia i geniuszu dowódców, takich jak hetman Chodkiewicz czy Żółkiewski, sprawiło, że husaria była nie do powstrzymania. Nawet przez armię, która miała ich liczebnie zmiażdżyć. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Siemaneczko!
Cecora, 1620. To tutaj legenda skrzydlatych husarzy zderzyła się z jednym z najczarniejszych dni w historii. Większość ludzi pamięta ich gromkie szarże i wspaniałe zwycięstwa. Ale historia to nigdy nie tylko triumfy. Czasem to gorzkie lekcje i cena pychy. Przenieśmy się do jesieni 1620 roku, kiedy Rzeczpospolita Obojga Narodów toczyła śmiertelną walkę z Imperium Osmańskim. Napięcie było ogromne. Hetman Stanisław Żółkiewski, bohater wielu wojen, poprowadził wojska głęboko w głąb Mołdawii. Jego armia? Mieszanka doświadczonych husarzy, piechoty i szlachty spragnionej chwały, ale też, bądźmy szczerzy, niedostatecznie przygotowana i podzielona.
Plan był śmiały: wyprzeć Osmanów z Mołdawii i wzmocnić chwiejną południową granicę Rzeczypospolitej. Ale błędy zaczęły piętrzyć się szybko. Żółkiewski nie docenił liczebności i szybkości armii osmańskiej. Brakowało zaopatrzenia, sojusznicy byli zawodni, a dyscyplina zaczęła szwankować. Zamiast szybkiej kampanii, wojska polskie wkrótce zostały otoczone, w mniejszości i nękane dniem i nocą przez kawalerię osmańską. A potem nadeszło fatalne starcie pod Cekorą. Husarze, legendarni z powodu przełamywania linii wroga, niewiele mogli zrobić przeciwko niekończącym się falom osmańskich jeźdźców i nieustannemu ostrzałowi artylerii. Ich kopie się łamały, ich słynne skrzydła opadły, ich konie były wyczerpane. Żółkiewski próbował zebrać swoich ludzi, ale zapanował chaos i strach. Dumna niegdyś armia rozpoczęła desperacki odwrót, zamieniając porządek w bezład. Ale to tutaj historia staje się naprawdę osobista. Hetman Żółkiewski, mający już ponad 70 lat, odmówił opuszczenia swoich wojsk. Walczył pieszo z szablą w ręku, odmawiając ucieczki. Jego ostatnie chwile? Otoczony, w mniejszości i nieugięty. Mówi się, że zginął stojąc, stając się symbolem zarówno
Legenda, duma Rzeczypospolitej, skrzydła, stal, chwała. Ale dziś opowiem Ci nie o tym, co czyniło ich niezwyciężonymi. Dziś opowiem Ci o tym, czego się bali. Bo nawet najwięksi wojownicy mają swoje lęki. I wbrew pozorom nie był to wróg z szablą w ręku. Po pierwsze, zdrada. Nie na polu bitwy. Zdrada polityczna, brak rozkazów, opóźnienia, intrygi możnych. Husarz mógł stawić czoła tysiącom wroga, ale był bezsilny, gdy król nie wypłacał żołdu, gdy decyzje podejmowali tchórze w złocie, a nie wojownicy w pancerzu. Po drugie, bagno i lasy. Husaria była potężna, ale tylko tam, gdzie mogła się rozpędzić. W terenie, gdzie koń ugrzęzł w błocie, stalowe skrzydła nie miały znaczenia. Wąskie przełęcze, leśne zasadzki, tam kończyła się przewaga husarza. Po trzecie, nowe czasy. Broń palna, nie taka jak na początku, powolna, niedokładna, ale precyzyjne muszkiety z bagnetami. Pojawiali się przeciwnicy, których nie dało się złamać szarżą. Husarz zaczynał rozumieć, że świat się zmienia, a on sam może stać się reliktem przeszłości. Po czwarte, samotność. Daleko od domu, od rodziny. Tygodnie w siodle. Duma była ogromna, ale też ciężka jak zbroja. Czy wróci do swoich? Czy jego imię przetrwa? Jeśli zginie w anonimowej potyczce? I wreszcie śmierć bez chwały. Nie bali się zginąć, bali się zginąć zapomnieni. Bez znaku krzyża, bez pieśni, zwykłym ciosem z dala od braci. Więc kiedy patrzysz na obraz husarza, wiedz, że pod pancerzem był człowiek, z sercem bijącym jak twoje, z wiarą, że czyni to, co słuszne, ale też z lękiem, bo nawet skrzydła nie dają gwarancji, że wzbijesz się w niebo.
Otwieram oczy. Jeszcze ciemno. W namiocie chłód, ale nie z zimna drży mi ręka, tylko z napięcia. Dziś dzień bitwy. Pierwszy raz stanę w szarży jako husarz. Zakładam zbroję, klamra po klamrze. Każdy pasek to jak obietnica, że wrócę albo że odejdę z honorem. Skrzydła jeszcze czekają, dumnie stoją przy wejściu jak anioł stróż ze stali piór. Mój koń wierny, silny, czuje to samo co ja. Spięty, czujny, gotów, głaszczę go po karku, to my, dwaj wojownicy. Siedzę w siodle, przede mną linia naszych. Słońce odbija się od kopii, od pancerzy, a potem dźwięk trąbki. Naprzód! Tarcze biją o siebie, wrzaski wrogów, kurz pod kopytami, świat staje się wąski, tylko cel przede mną. Ramiona napięte, kopia jak przedłużenie mojej woli. Zderzenie. Ciało wpada na ciało, koń na konia, wszystko w mgnieniu oka, ale ja trwam. Przedzieram się, walczę i żyję. Gdy kurz opada, świat wraca. Spoglądam na swoje dłonie we krwi, ale to nie moja. To był mój pierwszy raz i nigdy tego nie zapomnę. Kiedy powstała husaria? Jeśli myślisz, że wiesz, to być może się mylisz, bo ta historia zaczyna się znacznie wcześniej, niż pokazują szkolne podręczniki. Wyobraź sobie XV-wieczne pola bitew Europy. Wśród rycerzy w ciężkich zbrojach pojawiają się dziwni jeźdźcy, szybcy, lekcy, uzbrojeni w długie włócznie. To najemnicy Serbii i Węgier, którzy uciekając przed Turkami trafiają także do Polski. To oni stworzyli pierwsze zalążki tego, co kiedyś stanie się husarią. Jest rok 1503. Król Aleksander Jagiellończyk zaciąga pierwsze roty husarskie. Ale uwaga, to jeszcze nie ta słynna skrzydlata jazda. Ci wojownicy nie mają skrzydeł, ich zbroje są lekkie, a zadaniem jest szybki atak i manewr. Można powiedzieć, że to dopiero prototyp husarii. Prawdziwa rewolucja przychodzi dopiero w połowie XVI wieku. Za panowania Zygmunta Augusta husaria przekształca się w ciężkozbrojną kawalerię. Pojawiają się kopie długie na ponad 5 metrów, zbroje płytowe, a wkrótce także słynne skrzydła. To wtedy zaczyna się złoty szlak do legendy. W XVII wieku husaria jest już postrachem całej Europy. Kirchholm, Kuszyn, Chocim, Wiedeń, nazwy bitew, które zna każdy miłośnik historii. Ale pamiętaj, zanim husaria stała się symbolem potęgi, była tylko skromną, lekką jazdą, przybyłą z dalekiego południa. Więc kiedy powstała husaria? W 1503 roku? W połowie XVI wieku? A może w serbskich górach w XV stuleciu? Odpowiedź brzmi, powstała przez dziesiątki lat, aż stała się legendą, którą dziś podziwiamy. Siemaneczko. Każdy zna skrzydła husarii. Każdy wie o kopii, która łamała szeregi wroga. Ale czy wiesz, że husarze używali broni, o której podręczniki